Dzień dobry, nie wiem czy słychać, ale kłaniam się nisko, Kraków Skarżysko. Dziś mamy jedenasta godzina czterdzieści dwie minuty, niedługo dwunasta, kogut zapieje, może trzy razy i wszystko się zjebie. Dzisiaj dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego i co tu będziemy nawijać? A więc dzisiaj będziemy nawijać na temat pewnej firmy. Jesteście Państwo u mnie na Discordzie, nie palę, bo inwestuję wszystkich. Po prostu zapraszam do tej firmy, <laughs> nie firmy, tylko na razie na mój Discord. Jest nas, kochani, trzydziestu siedmiu inwestorów, a więc osiem, osiem jest tutaj nieukrytych, reszta czat, czatuje po cichu, nikt nikogo nie widzi, czary mary, wszyscy lubią czary mary, ja też lubię czary mary, więc fajnie. I co tam dzisiaj się wykluło, dzisiaj z tej naszej grupy Discordowej? A więc coś takiego się kurna wykluło i ludzie zażyczyli sobie, że kochany, weź tam powróż, co tam Nvidia, co tam widzisz w szklanej kuli o w temacie Nvidii, weź kochany, zrób Nvidię. Przestań te pierdolone małe spółki analizować, weź tą Nvidię. No to mówię, dobra panie, jak już tak chcecie, to spróbujemy coś jakiegoś większego grzyba wyszukać i co on tam w ogóle w świecie działa. No to idziemy na tą Nvidię i patrzymy na jakiś wykres, tutaj jest zajebisty. I co tu będziemy robić? Zrobimy to wszystko na, na żywo, będziemy malować ten wolumen, skasujemy, żeby było ładnie, było widać tam wszystko. A tu jest ten wskaźnik, co Państwa tutaj informuję, TradingView i tu jest S M A trzy kreska dziewięć osiem siedem close i to trzeba tutaj sobie wyszukać. Jak to wyszukacie ten wskaźnik, to Wam się tutaj po-, pokaże od cholery tych wskaźników, to będzie cała plaga. Na tą plagę musicie wejść tutaj, tutaj w to. I tak jak tu widzicie, to mnie interesuje, żebyście zrobili tak czterysta pięćdziesiąt, dwieście, sto dwadzieścia jeden i pięćdziesiąt. To są te trzy. I to są te trzy kolory. Widzicie, raz, dwa, trzy, cztery. No i tu chyba gdzieś na dole ten najbardziej wyrazisty tutaj. Resztę, proszę Państwa, pozamykać w pizdu, nie, by, nie było nich. Czyli jeszcze raz. Od góry robimy tak raz, dwa, trzy, cztery. Zaznaczamy takie kolory. I tu jak się kończy, na końcu ten czerwony zostawić, zostawcie. No tak. I teraz jak wejdziecie tu, to macie raz, dwa, trzy, cztery. Jak zejdziecie na dół, to gdzieś tu jest pięćdziesiątka. O, to jest ta długość pięćdziesiątka. I tą pięćdziesiątkę e, właśnie zostawicie, tak, żeby tutaj była ta pięćdziesiątka. Nie wiem, czy to jest ta pięćdziesiątka, czy nie ta pięćdziesiątka, ale tutaj wypróbujecie i sprawdzicie. I jak już to będziecie mieli, klikacie OK, wszystko jest tutaj załadowane, resztę ukryte. Na cholerę wam więcej tych kurwa, tych czarnych, tych linii, ale mówię, jest możliwość, bo to do scalpingu są jeszcze jest ósemka, trzynastka, no to to więc jak to woli, tak, tak na tym wykresie głupoty pier, <clears throat> no. No dobra, no to jak już to mamy, temat rozwiązany S M A trzy kreska dziewięć osiem siedem, jak sobie wyszukacie, to tutaj są wskaźniki.
Klikasz na wskaźniki i wpisujesz S M A kreska, nie kurwa, trzy kreska dziewięć osiem siedem dziewięć osiem siedem. Jak zrobisz dziewięć osiem siedem, wyskakuje ci taki wskaźnik i musi być ten auto Traders, Traders U S sto osiemdziesiąt. Ma on tutaj ma, ma osiemset dwanaście pobrań. No i klikasz ten link, jak go tutaj odpalisz, tak, jebniesz go tutaj z paluszka, no to właśnie ci się pokaże cała ta wszystka harańcza tutaj na tym wykresie. Czyli trzeba później na tą harańczę tu na dole wejść, na tym dole tutaj odpalasz i tutaj wszystko zaznaczasz, tak jak na, ja narysowałem wcześniej. A więc uciekamy z tym tematem i teraz zrobimy jakieś tam analizowanie tego wykresu. Więc pierwsza sprawa, dokąd ten wykres nam się z, poszedł w górę, więc najwyżej ten wykres nam poszedł do tego miejsca, więc zaznaczymy sobie, jak ktoś nie umie, to zaznaczy. To jest najwyższy poziom. I teraz od tego najwyższego poziomu będziemy robić, gdzie były najlepsze wzrosty. No najlepsze wzrosty były w tym miejscu, ale wykres tak naprawdę gdzieś w tym miejscu zleciał, tak? Więc jakby my zrobili w tym miejscu, to ten wykres jest gdzieś tutaj, to miejsce. Teraz jak mamy to miejsce, musimy zrobić tutaj ten zasięg FIBO. To jak odpalić zasięg FIBO i jak tu zrobić ten zasięg FIBO, proszę bardzo. Jak masz ten zasięg FIBO, tu takie coś ci lata za tobą, takie coś. Klikasz tutaj w to, tę, tą zębatkę, współrzędne style, klikasz, nie wiem dokładnie gdzie, ale tutaj chyba to jest to, czy nie to współrzędne, czy to? O, tu są te style, nie współrzędne, tylko style. I na tych stylach, na tych stylach, jak od, odwalisz to, musisz sobie zaznaczyć tak jak ja. Zróbcie sobie tak i te poziomy. To, co tu mam wyklikane, popisane, to trzeba te poziomy sobie zaznaczyć. Zobaczcie dokładnie. Sobie zatrzymacie klatkę stop i sobie tu kurwa wpiszecie, a to resztę po, pozamykać, o, o to to zamknąć na przykład i to sobie kolorami porobić. Następnie schodzisz dalej, tu jest takie tło. Możesz zrobić tło takie, no ale no, no na cholerę mi te tło potrzebne takie, tak? Więc nie jest to mi potrzebne, więc to z-, o, zrobimy tak. Tu jest odwrócenie. Odwrócenie to oznacza, że możesz odwrócić cenę, o, czyli do góry albo do dołu. Ja to mam w ten sposób, ma być zrobione. Czyli te, te, jak teraz tą cenę mam zrobione. Poziomy możesz zrobić pro-, procent. Ja mam procent, ale możesz jeszcze zrobić wartości. Wartości to będzie zero siedem osiem pięć na przykład FIBO. No ja zrobiłem procent i niech będzie ten procent na razie, to mi tak bardziej pasuje. Przy tym procencie mam też cenę. No to, y, cena, no to ona mi pokazuje, gdzieś ta cena była.
No tu poziom, to nie będę liczył. No i teraz klikasz OK i masz tutaj wszystko zrobione tak, jak ja na swoim wykresie. I teraz robisz ten wykres od góry do dołu i ciągniemy do tego miejsca. Jak już mam tą linię zaznaczoną tutaj, bo tu mogę dokładnie tą linię zaznaczyć, więc tutaj jak sobie przejdziesz, to możesz sobie dokładnie zrobić tą linię. I no widzisz, że tu spierdoliłem trochę, więc tą linię mogę przesunąć o niżej, tak? To mam dwójeczkę, ale mogę zrobić jedyneczkę, żeby było bardzo dokładnie. Jak jeszcze bardziej dokładnie, no to jeszcze sobie dopatrzeć, że tutaj był spadek, a to był, tutaj było wejście, tak? Więc jak mam taką linię po-, po-, zrobioną, no to widzę, że ten wykres jeszcze trochę trzeba tutaj będzie pociągnąć do dołu, więc, no więc jak to będę ciągnął, no to trochę do dołu jeszcze jest. No więc jak jeszcze jest do dołu, no to tu już nie patrzę na to, tylko widzę na tą linię. I z automatu mam pociągnięte, gdzie, gdzie te FIBO może, y, nam po prostu spaść, gdzie ten wykres może spaść, albo pójść w górę. No i jak mam tutaj taki układ wyznaczony, to co widzicie na tym układzie, to tu zaznaczam wykres, gdzie może być popyt. Więc od tego miejsca do tego miejsca popyt robimy na, na zielono, że to będzie zielone. I to jest popyt. No i chwila strachu. <laughs> Kurwa, ta chwila strachu to taka jest, że ten wykres może się zwalić po to, żeby wszystkich wystraszyć. No, czyli jakby wykres tutaj chodził i i wszyscy powiedzą Nvidia, y, Nvidia bankrutuje i to kurwa wykres tu zleci do dołu, tu się, le-, tu się grubasy zapakują, leszcze tu się wyprzedadzą i wykres pójdzie w górę. Tak może, może być. A więc pierwszy poziom mamy zaznaczony, czyli pociągnęliśmy FIBO od tego do tego miejsca. Dobra, teraz skasujemy to FIBO. Następny, gdzie wykres doszedł? Wykres doszedł tutaj dotąd i się skorekcił w dół. Jak się pierdzielnął w dół, no to rysujemy i przenosimy tą linię troszkę wyżej, bo przecież tu była ta korekta do tego miejsca, więc mniej więcej uczciwie tu możesz tą lupkę tutaj pierdzielnąć. Tu gdzieś lupka była, nie wiem gdzie, musiałbym wyszukać. Jak ktoś chce, to lupkę może strzelić. No i jak masz te poziomy zaznaczone, no to teraz robisz to samo. Sprawdzimy tą linię, czy ona jest dwójka, czy jedynka, no to my jedynkę. No i tu sprawdzimy, czy to jest dokładnie pociągnięta ta linia równiutko. No udało się, nie jest źle. Dotąd było maksymalne wejście. No i teraz jak to mamy takie coś, znów rysujemy to, że od góry do dołu, góry, od dołu do góry ciągniemy i zaznaczamy miejsca. Te miejsca wychodzą w tym, tutaj w ten sposób. Chyba dobrze zrobiliśmy, tak? Jakbyś tutaj ciągnęliśmy niżej.
Ojej. No tak, no zrobiliśmy, kurwa, to samo co przedtem. Dobra, to wchodzimy to wyżej, to wchodzimy wyżej. Wyżej jest tutaj, no dobra. No i troszeczkę będziemy stopniować to, tą, tą nasze zejścia, wejścia. I ten to już jest stopniowanie, już jest w tym miejscu. Więc robimy w taki sposób, że do tego miejsca, a tutaj będzie już do tego miejsca. Więc będziemy mieli taką tutaj zajawkę. No i co dalej robimy? Patrzymy, czy wykres dalej poszedł w górę i była korekta. No to jakaś korekta była, więc tutaj mamy tu taka malutka. Następna korekta była taka, no tutaj, no tutaj była w tym miejscu. W tym miejscu była, jakby my tu zobaczyli od, od tego, no to nie była taka korekta, to takie było, no, zjechanie. No tutaj, no, tu można byłoby spróbować, że to wykres do tego miejsca powinien dojść, no ten wykres, no to tak czy siak będziemy szukać dalej. Więc dalej zrobimy, tu jest taka większa korekta spadkowa, no więc tutaj mamy kolejny wykres, gdzie ten wykres może nam dojść, tak, tutaj, więc do tego miejsca robimy popyt i ten popyt taki strachu robimy w tym miejscu. A więc mamy popyt strachu, zrobimy trochę wyprzedzająco w tą stronę, że to są nowe dodane. No i chyba, chyba jeszcze strzelimy na koniec jeszcze ten wykres, tak? Jeszcze ten. No i tu zrobimy popyt. O, popyt, no i tutaj popyt strachu. No. No dobra, jak już to mamy porobione, popyt strachu, to teraz robimy jakieś tutaj korekty spadkowe. Gdzie to było? No jak widzicie, jak widzicie, tu nic się nie wydarzyło takiego, nigdzie spadku nie było. Jak był spadek, to tylko był taki spadek, zobaczcie, nie, nie to rysuję. To był taki spadek, od tego miejsca do tego miejsca. I co tu się zdarzyło? Tutaj zdarzyło się nic, takie cudo się nie zdarzyło. Wykres poszedł tylko do, do tego miejsca, ale proszę zobaczyć, on zaliczył tą strefę popytową. No, no te, teraz to sobie możemy mówić, to nie jest ta popytowa strefa. Dobra, czekaj, źle zrobiłem. Bo to jest popytowa dopiero tej górnej. Tu nic się nie dzieje. Gdybyśmy zaznaczyli popytową strefę, to można by było zarysować od tego dołka. Czy jakaś popytowa strefa była?
No nie doszło do strefy popytu, czyli był bardzo mocny, ale to bardzo mocny trend wzrostowy i taki trend wzrostowy jak jest, to rysujemy po prostu zwykłe FIBO trendowe. No i zwykłe FIBO, jak wystawisz trendowe, a to ono pokazuje te moje słynne, pamiętacie, sto piętnaście, gdzie ja zawsze myślę, żeby rozgrywać te sto piętnaście. Jak tu zrobisz od tego miejsca do tego miejsca i jak zrobisz tak wykres, no to gdzie wychodzi sto piętnaście, no gdzieś w tym miejscu wychodzi sto piętnaście, więc wszystko jest jak naj, tu jest wszystko dobrze. A więc reasumując te wszystkie wykresy, które my tu narysowaliśmy, jednodniowe, to na chwilę obecną jest tak, jak jest. Więc mamy tutaj mm, trendy takie, że wykres zaliczy nam tutaj strefę y, popytu. Ta strefa popytu poszła w górę, są te mniejsze. Ojej. O. I tu jest też strefa następna popytu. A więc na chwilę obecną ten wykres nam daje możliwość kontynuowania jakiegoś tam wzrostu. Jakiego wzrostu? To zaraz popatrzymy, zobaczymy, policzymy. A więc tak. Jeżeli tą strefę popytu liczyliśmy w tą stronę, to teraz liczymy tą od tej górnej. Tak, jeżeli patrzymy tak. Więc tutaj wykres doszedł dotąd. Tu powinna być, tu powinna być, jak liczymy od, od góry w dół, tak, tu powinna być strefa podaży, czyli co? Ano, czyli to, że ten wykres to on jakby spadł i tutaj zachycił, tu powinna być wyprzedaż i powinien dalej iść w dół. Czy się udało? No właśnie, nie udało się. Była duża, mimo że tu wyprzedali się wszyscy, jednak mówię, powstała struktura dolna i poszło w górę. No dobrze, to mniej więcej Państwu wytłumaczyłem, jak to wygląda. Już nawet nie jestem gdzie w temacie, bo po prostu ja cały czas działam, pracuję tutaj, robię przetwory i dla siebie, i znajomych, więc mówię, powiem Państwu, jak ja to widzę, ten wykres, dokąd może pójść, a więc tu mamy od tego miejsca do tego mamy, jest tutaj siedemdziesiąt osiem i prawdopodobnie ten wykres może pójść na sto trzynaście, mało mu co brakuje, prawdopodobnie może tak być i w takiej sytuacji wykres powinien pójść na sto trzynaście minimum w dół, a minimalny zasięg jego to jest sto siedem, osiem, osiem, sześć. To jest ten zasięg tej korekty. A więc no, gdyby tak patrzeć tutaj od tego miejsca do tego, taki byśmy zrobili to samo, jak w tym przypadku, czyli mamy, e, mamy ten taki d, d, straszak, czyli ko, e, <laughs> straszak, jak ja to nazywam, straszak, gdzie po prostu będzie całkowite wykupienie tego waloru, to będzie gdzieś na tym poziomie i jakby tak spojrzał, to praktycznie na tym poziomie by było. Ale proszę pamiętać, że to będzie struktura e, właśnie rekina, no to rekin od tego miejsca może być wybicie w górę e, i byłoby fajnie. Sprawdzimy, jakie to wybicie było. Wybicie powinno być pięć pięć siedem, pięć pięć siedem, tak więc e, <laughs> no to widzicie, to wszystko nawet się, na, nawet się to nakłada pozytywnie, bo po prostu no, no jest to, to jest dosyć ciekawie pokazane. Tu jest pięć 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 sześć, a więc tutaj e, do tego miejsca byłoby odreagowanie, a co za tym idzie, to jest właśnie to miejsce spadkowe, gdzie to, to, to może wykres pójść, a następnie po prostu może e, zawrócić i, i zawrócić i po prostu wejść ten właśnie ten kwadrat, który my tutaj narysowali, więc tak ja to mogę Państwu w skrócie narysować, więc to jest wszystko możliwe. Tu może być rekin sto trzynaście, a więc no jest to możliwe, żeby to miejsce też było właśnie zaliczone, tym bardziej, że tu jest jeden kwadrat właśnie ten popytowy, więc to miejsce też jest popytowe i, i tutaj może być mm, reakcja, bo to jest podwójnie takie popytowe, więc to jest dosyć mocne też miejsce, gdzie ten wykres może tutaj dolecieć. Czy doleci? No nie jestem w stanie Państwu teraz powiedzieć, jak to wygląda. Mogę spojrzeć jeszcze od strony technicznej, jeżeli mówimy o jednodniowym czy tygodniowych świeczkach. Sprawdzimy. I na tygodniowych świeczkach na chwilę obecną, jak już byśmy zrzucili ten wykres, ten, to co my tu rysowali, to szanowni Państwo, mamy moją tą taktykę, którą wielokrotnie powtarzam, tą taktykę i mało kto tam tę taktykę stosuje, ma w dupie za przeproszeniem tą taktykę, ale to jest różnica taka, że tutaj jest ta właśnie dywergencja. Patrząc dalej, to to samo musimy zrobić tutaj na dole, więc na dole mamy takie kropeczki, więc tu jest już taka mm, dywergencja. I teraz mm, sprawa wygląda następująco, że tak, albo po prostu musimy tutaj pójść w górę, tak, powinniśmy tu pójść w górę. Jaka ta będzie góra, to Państwu nie jestem w stanie powiedzieć. A tu powinien wykres ukształtować kolejną jakąś krap, kropkę, nie wiem, na czerwono może być do tego miejsca dojść ten wykres, więc jeszcze może tu się bujnąć do góry i nie wiem nawet ile, ale może być sporo bujnięcie. I jakie bujnięcie? No to jakby my tak zobaczyli od tego poziomu wybicie sto sześćdziesiąt siedem, no to te wybicie mogło być nawet dojść do tego miejsca.
No i później nastąpić powinien spadek. No czy będzie, to zobaczymy, ale ja tu już widzę powolne tutaj dystrybucję, dystrybucję, czyli wyprzedaż wielorybów, która, czy chcemy, czy nie chcemy, ona nam się tu po prostu zaczyna powoli kończyć, a więc no taka jest tutaj rzeczywistość na tym wykresie i tutaj będziemy oczekiwać dalsz-, dalszych po prostu może spadków. Już tutaj o, w ten sposób byłoby narysowane. No i teraz jak ten spadek będzie, to musicie Państwo wyliczyć na, na podstawie, mówię, tych tutaj moich zasięgów. Jakbyśmy zobaczyli, sto sześćdziesiąt jeden fibo w dół, tak, od tego miejsca, nie, od tego miejsca to byłoby to miejsce, nie, zobaczymy to nie w tą stronę, zobaczymy, poczekajcie. Mm. No tego miejsca, no tego miejsca zrobimy, tak, a tego zobaczymy jeszcze raz. sto sześćdziesiąt jeden fibo, nie wiadomo dokąd, nie, no teraz to możemy gdybać, no teraz to nic nie zrobimy, ale no, nie będziemy teraz tego robić, bo nie wyjdzie nam tego, te, te miejsca, więc yy, możliwości są takie, jakie tutaj narysowaliśmy i na chwilę obecną tak ja to ten wykres po prostu widzę. Także Nvidia powoli nam tutaj zaczyna no, tutaj robić tą strukturę R S I po prostu wyprzedaży. Jak dużo jeszcze pójdzie, no to mówię, narysowaliśmy tu przedział, że to może nawet <laughs> jeszcze iść dwadzieścia procent, więc no taki może być tutaj jeszcze zasięg. Czy to będzie? No tego nie wiem. Także mówię, tu może być już sto trzynaście i pójdziemy w górę, albo jeszcze tutaj mo-, możemy, jeszcze możemy, tak jak mówię, wyjść w tą, w tą formację sto sześćdziesiąt jeden właśnie, o, w tym miejscu, nawet tu tak i, i wtedy możemy myśleć o spadkach tutaj mm, do tego miejsca. Dokładnie byłoby to, to miejsce, to byłoby to miejsce i sto sześćdziesiąt jeden, no sto sześćdziesiąt jeden do sto siedemdziesiąt dwa, o to jest takie miejsce ogólnie, y, które jest maksymalnie. No i to by tak by wyglądało i tu spadek byłby do sto trzynaście, czyli gdzieś, gdzieś, gdzieś to miejsce, no o, to jest to miejsce, no właśnie. Jeżeli ktoś z Państwa pierwszy raz ogląda ten nasz kanał, a kanał już jest o nazwie Nie Palę, Bo Inwestuję, pamiętaj, że można go zasubskrybować. Jest tutaj taka możliwość. Kliknij, subskrybuj i bądź na bieżąco z naszymi analizami oraz tym, jak inwestuję, to co nie wypalę. I tutaj na tym kanale jest pokazywane, jak ja to wszystko robię i jak inwestuję. Druga sprawa, to co jest tutaj powiedziane, pamiętajcie, że to jest tylko wyłącznie Moje subiektywne zdanie, <laughs> czy ono jest subiektywne, no trudno powiedzieć, no coś tam, coś tam się człowiek zna, ale czy, czy, czy na pewno pójdzie w tym kierunku, który ja sobie bym chciał, no, no nie wiadomo, tak więc ostrzegam wszystkich, którzy chcą się zapakować pod sam korek, albo postawić i zastawić teściową w lombardzie, żeby gruby hajs zainwestować, czy to na wzrosty, czy na spadki. <clears throat> Pamiętajcie, że ja nie jestem <clears throat> ani radcą prawnym, ani kurna, ani analitykiem giełdowym, po prostu. No, bądźcie rozważni to, co robicie i inwestujcie z głową. Dlatego powstał ten kanał Nie Palę, Bo Inwestuję. On troszeczkę w przyspieszny sposób pokazuje wszystkie państwa inwestycje, jak to człowiek prosty, zwyczajny inwestuje, raz lepiej, raz gorzej i na tym to właśnie polega. A więc lecimy, lecimy do tych analiz, które my dalej tutaj będziemy wałkować. Tak więc na naszym tutaj rysunku, co zostawiliśmy wcześniej, jest mniej więcej pokazane, jak to będzie wyglądało. Czy tak będzie wyglądało, czy od tego miejsca wypalimy. No nie, nie jest to powiedziane, bo może to być tylko poziom sto trzynaście tutaj, ten, ten pechowy i tutaj wylądujemy na sto, sto sześćdziesiąt jeden, o coś takiego, żeby Państwu dokładnie powiedzieć, że gdzieś w tym miejscu możemy wylądować i to będzie poziom trzydzieści sześć, jakoś w tym, w tych granicach możemy tu wylądować. I jak tu cofniemy takiego kwadracika, o, to on pokazuje właśnie poziomy trzydzieści osiem, dziewięć dziewięć i dwa sześć sześć, to jest ten kwadracik. Ten niższy to jest troszeczkę inne poziomy pokazuje, ale ten w sam raz pokazuje poziomy, do których po prostu możemy się tutaj sturlać. A więc jeszcze raz podkreślam, rozważnie trzeba rozgrywać i nie wiadomo jeszcze, ile ten wykres może pójść do, do góry, ale powoli jest to pokazane, że no nie jest tutaj już tak słodko na naszych dywergencjach, więc wszystko jest możliwe, że to powoli zaczyna się nam kończyć, kurczyć. A, ale kiedy to się skurczy? To jeszcze raz podkreślam, to może skurczyć dopiero jak wybijemy na sto sześćdziesiąt jeden, tak? To sto sześćdziesiąt jeden gdzieś w tym miejscu, jak będzie nawet sto siedemdziesiąt trzy i dwa, o, to jest ten poziom. I ten poziom maksymalny, jakbyśmy tu chcieli jeszcze poczekać na niego, to słuchajcie, to jeszcze jest około dwadzieścia cztery procent na NVIDIA, więc tu mówimy o spadkach, a te spadki tak idą, że jeszcze mogą wypieprzyć te dwadzieścia cztery procent i powiesz, no miały być, kurczę, panie, spadki, a tu co pan żeś tutaj wywróżył, tu jeszcze dwadzieścia procent wyjebało w górę, no panie, no to się cieszę, że <laughs> poszło w górę, ale ja już tutaj państwu już tutaj ostrzegam, że tu się po prostu już zaczyna kończyć impreza, impreza.
Nawet gdybyśmy tutaj zrobili nawet do tego miejsca, tak, to byłby takie byłoby porównanie, to wtedy byłoby, no tak czy siak, tak czy siak, to mówię, dla mnie to po prostu to już się kończyć powoli zaczyna. A więc jeżeli to się powoli zaczyna kończyć, to mm, duża szansa, że tu trzeba po prostu no, zbierać troki, zbierać i się ewakuować. Takie jest moje zdanie. A więc tak to, to wygląda. A więc na tym kończę. Wszystkim życzę udanych inwestycji i tyle, abyście po prostu mieli jak najwięcej hajsu do inwestowania, a nie do przepalenia. A przepalić można najlepiej przez wypalenie sobie, jak to się mówi, szluga, ale jeżeli chcecie przepalić, to inwestując nie wiadomo w co, czasem też tak bywa, więc życzę, żebyście jak najmniej tego hajsu przepalili po prostu w tych różnych naszych durnych inwestycjach, a jak najwięcej hajsu trzymali po prostu w razie czego, żeby móc sobie doinwestować po troszeczku, po troszeczku inwestujcie i zobaczycie, że to da wam fajny efekt i taką spokojną głowę na przyszłość, że po prostu można inwestować. Wiadomo, jak są wzrosty, wszystko jest pięknie, cieszymy się, inwestujemy po tysiąc dolców, czy tam jeszcze więcej i pięknie jak idzie w górę. Wszyscy jesteśmy super inwestorami, śmiejemy się z takich idiotów jak ja, że inwestuję tam po parę groszy i, i, i kaskadowo w górę. Ale kiedy ten wykres idzie w dół, zapierdala, to ty tracisz na tych akcjach po pięć, osiem, dziesięć tysięcy, a ja wtedy się śmieję z takich idiotów i sobie dokupuję tu za dwadzieścia, tu za pięćdziesiąt, tu sto za sto, tu za tysiąc dolców, a ty kurwa patrzysz, jaki kapitał leci i to, co zarobiłeś w rok czasu, <laughs> przepierdzieli w ciągu dwóch tygodni i taki finał będzie twoich zarobków. Dlatego mówię, pamiętajcie, pilnujcie swoich inwestycji i tyle. Wszystkiego dobrego, subskrybować proszę ten kanał, bardzo było będzie fajnie. Chyba już żeśmy skoczyli na trzysta siedemdziesiąt osób. Jest mi bardzo niezmiernie miło. Pozdrawiam, do usłyszenia, do kolejnego odcinku. Cześć!